Oddech chwyta cię za gardło, co zrobisz?
Zasięgnij pomocy, sprawdź jej puls. Perełka, co robisz? Sprawdzam, czy wszystko z nią w porządku.
Właśnie wtedy kobieta ziewa i odwraca się w bok. Oboje gapicie się z niedowierzaniem.
Och, cześć. Spałaś? Tak, dopóki nie usłyszałam krzyku. Myślę, że te zdezorientowane gryzonie powróciły.
Czy jesteście wszyscy w porządku z dziewczynami? Usłyszeliśmy krzyki.
Szukaliśmy biblioteki, kiedy ją spotkaliśmy.
Ona jest naszą pomocą, Julie. Wyglądasz na przestraszoną, Perełka. Wszystko w porządku? Chodź tu. Seb uśmiecha się do ciebie, sprawiając, że twoje serce zatrzymuje się na sekundę.
Zbliż się do Seba, odwróć się.
Zbliżasz się o krok do Seba, a on patrzy na ciebie ciepłymi oczami.
Już mi lepiej. Byłam po prostu zdenerwowana, widząc Julie na podłodze.
Seb obejmuje cię ramionami i od razu czujesz się zrelaksowana. Rozglądasz się dookoła, starając się ukryć zarumienioną twarz i widzisz Roya, uśmiechającego się do Meg. Seb widzi, że na nich patrzysz. Wygląda na to, że miłość wisi w powietrzu. Miejmy nadzieję, że dla więcej niż jednej pary. Seb puszcza ci oczko i nie możesz powstrzymać się od chichotu. Myślę, że wszyscy musimy się zabawić. Chodźmy do biblioteki. Wszyscy tam są. Biblioteka, podobnie jak wszystko, co należy do Montgomerys, jest bardzo duża. Czy to wszyscy? Tak. Świetnie. Teraz powiedz mi, kto do tej pory widział duchy.
Zaraz, to miejsce jest nawiedzone? Eki, nie ma mnie tutaj.
Stary, w tym dworze nie ma duchów. Może nie to, że widziałeś, Seb.
Czy odnosi się do tego na jachcie? Ale co jeśli to tylko mgła? Widziałaś duchy, Gareth? Prawdziwe duchy?
Tak, mam. Zaszalałem po raz pierwszy, ale już się do nich przyzwyczaiłem. Markus i Roy wymieniają spojrzenia, zanim na ciebie patrzą.
Wow, creepy. O rany, to jest dzikie. Dziki i przerażający.
To prawda, ale fajnie by było też zobaczyć ducha.
Nie wydaje mi się.
Nie ma duchów, chłopaki. Zaufaj mi, Gareth, po prostu z tobą się bawi. Nie zrobiłbym tego.
Pewnie, że nie.
Jeśli się nie mylę, czy to ta wyspa, na której zabił był wariat?
Popatrz, kolacja jest tutaj, chłopak. Umieram z głodu.
Markus zostaje przerwany przez Rosanę, gdy Julie wjeżdża wózkiem z jedzeniem.
Mam nadzieję, że wszyscy jesteście głodni.
Wszyscy zapomnieli o duchach po obejrzeniu misek gorącej zupy i świeżo przygotowanych kanapek dla smakoszy. Gdy wszyscy się w to zagłębiają, łącznie z tobą, nic nie słychać oprócz szybkiego żucia głodnych ust. Po zakończeniu rozejrzałaś się i westchnęłaś.
Jestem taka znudzona. Zróbmy coś, chłopaki.
Czas zagrać w chowanego?
Zabawa w chowanego to dla dzieci. Idę do łóżka.
Rosana idzie na górę, gdy inni nastolatkowie patrzą na siebie wyczekująco. Zgadzam się z Rosaną w sprawie chowanego. Zagrajmy w Assassina. Wszyscy inni się zgadzają. Czas zamienić się w coś mniej rzucającego się w oczy. Ty i inne dziewczyny napadacie na dwór pod ciemne ubrania.
Nie żartuję, jest idealny do tej gry. Och, wow. Wmieszać się w towarzystwo z takim wyglądem to dopiero umiejętność.
Gra zaczyna się od Seba, jako zabójcy. Wszyscy rozchodzą się w poszukiwaniu idealnego miejsca do ukrycia. Myślisz, że spiżarnia w kuchni byłaby idealnym miejscem do ukrycia się. Otworzyłaś drzwi i zauważyłaś Markusa, który próbuje przesunąć półkę, aby mógł trochę za nią wyjść.
O, Markus!
Wejdź i zamknij drzwi, perełka.
Przymiraj się, milcz. Przepraszam.
Wsiadasz do spiżarni i wchodzisz za półkę obok Markusa.
Czy ta cała podróż nie jest dzika?
Myślałem dokładnie to samo. Czy to nie dziwne, że wujek Seb tak zostawił nas na brzegu?
Nawet w środku burzy.
Wiem, to po prostu nie ma sensu. Nawiasem mówiąc, przed przyjazdem znalazłem coś na temat tej wyspy. Zaufaj mi, spowoduje dreszcz w moim kręgosłupie.
Co masz na myśli?
Ech, zapomnij. Po prostu lubię czytać dziwne rzeczy w internecie.
Nakłoń go, zasmuć się. Teraz jestem ciekawa. Markus, musisz mi powiedzieć, co wiesz. Obiecuję, że nikomu nie powiem. Nawet Seb.
Naprawdę? Jestem pewien, że Seb już wie. Markus wzdycha i obniża głos do szeptu. Natknąłem się na stary artykuł, który wspomniał o nawiedzonej wyspie. Tak więc zły lekarz czai się na ulicach Benali na początku lat 90. Zwabił swoje ofiary na wyspę i przeprowadziłem na nich jakieś szalone eksperymenty. Legenda mówi, że jego duch wciąż nawiedza wyspę.
Prawda czy nie? To nie jest ta wyspa.
Więc odpocznijmy, dobrze?
Właśnie wtedy drzwi otwierają się, zanim światło wpada do spiżarni. Patrzysz, jak na ścianie pojawiła się cień mężczyzny.
To Seb.
Wszyscy się uśmiechacie, dopóki nie zobaczycie noża rzeźniczego w jego dłoni.
Zaraz. Dlaczego Seb niesie nóż?
Twoje tętno przyspiesza, gdy postać wychodzi do pokoju. Zamykasz oczy, możesz usłyszeć, jak jego ciężkie kroki stają się głośniejsze, gdy się zbliża. Gotsza! Wow, Perełka, to ja, Seb! Perełka, wszystko w porządku? Otworzyłaś oczy i odetchniesz z ulgą. Uśmiechając się niezręcznie, podążasz za nimi do holu.
Ręce Seba są puste. Czy moje oczy znów bawią się ze mną sztuczkami?
Większość innych już tam jest. Czy ktoś widział Roya i Taszę?
Nie mam. Nie.
Skończyłem i nie mogłem ich znaleźć.
Bądź racjonalna, bądź emocjonalna. Może znaleźli świetną kryjówkę. Myślisz, że są razem, Roy i Tasza?
Wątpię. Wszyscy się rozglądają, ale nikt nie ma odpowiedzi.
Może znaleźli jeden z tajnych fragmentów. W tym dworze są tajne fragmenty?
Seb rzuca swojemu kuzynowi rażące spojrzenie. W drodze do biblioteki zastanawiasz się, dlaczego Seb jest zły na Gareta, że ujawnił ci tajne fragmenty.
Dowiedz się, ignoruj. Seb, mogę cię o coś zapytać?
Pewnie, dawaj. Zanim zdąży zapytać, Seb Kara zaczyna jęczeć.
Jestem zbyt zmęczona.
Właściwie to też jestem dość zmęczony.
Ale wciąż musimy znaleźć Roya i Taszę.
Jestem pewien, że gdzieś tu są.
Tak, chyba gdzieś się rozgrywasz.
Właśnie wtedy gasną światła, wszyscy krzyczą.
Święta krowa, co jest dzisiaj nie tak z mocą?
Wstałaś? Nie spałaś na górze?
Tak było, dopóki nie było tyle krzyku. Przepraszam. W porządku, chodź ze mną. Damy nam latarki.
Jak wiesz, gdzie oni są? Perełka, chodź ze mną. Z kim wybierasz się? Gareth Rosana.